Ubierz lepiej czapkę, Pietrek. Dla bezpieczeństwa.
Czemu?
No bo jak U F O wyląduje, to cię za swojego wezmą.
Gówno się zna na sztuce.
Jest to ławeczka, która jak latający dywan zabiera mnie w daleką i tajemniczą podróż. Zresztą nie tylko mnie, tylko wszystkich telewidzów. I to do tego stopnia, że mamy jakieś gigantyczne rekordy popularności i oglądalności, jeśli chodzi o tego rodzaju formaty.
Ławeczka, to na pierwszy rzut oka są tacy czterej menele, których by się do domu zaprosić nie chciało. Okazuje się, że oni mają i swoje własne życie wewnętrzne i mają jakieś przemyślenia, czasami śmieszne, czasami głupie, ale jednak są zdolni do refleksji i widzą to, co się dzieje.
A ty ciągle w tym garniaku.
Byle czym to kus pilnować mogłem. Teraz na wyższe stanowisko awansowałem, to kultura potrzebna jest.
A puszkowy czemu wziąłeś?
W puszce jest kulturalniej.
Co wy kurna dzisiaj z tą kulturą? Ja to już chyba ostatni normalny na tym naszym stanowisku jestem.
No jestem jakby ostatnim obrońcą tej, tej ławeczki, no ale niestety zmiany dopadają i Solejuka, w związku z tym ta ławeczka no, zostaje, ona będzie wykorzystywana, ale nie tak często jak w poprzednich odcinkach, ale od czasu do czasu, bo każdy z nas dostanie tam na jeden dzień w tygodniu na, dostanie pozwolenie na siedzenie na ławeczce.
Z ławeczką, no to ukradkiem, no tak jak to, jak to mężowie dosyć często, często się zachowują, że tak wtedy, kiedy żona nie widzi, to na tą ławeczkę jeszcze. Dla mnie nie zabrakło?
Ciebie brakowało, to i browaru zabrakło.
Proszę uprzejmie.
O, kultura.
Następny.
My po prostu chcemy, lubimy i dobrze się czujemy w swoim towarzystwie, pijąc, pijąc właśnie mamrota. Przecież biorąc zupełnie poważnie, czy faceci, którzy spotykają się codziennie nawet na piwie, wypijając po piwie, po piwie czy po dwa gdzieś w jakimś ulubi-
To wszystko są kłamstwa, nie wierzcie w żadne słowo.
ulubionym, <laughs> ulubionym pubie, to chyba nie jest alkoholizm. My tak to sobie tłumaczymy, że, że, że my nie musimy pić, tylko chcemy po prostu.
Wikary na ten przykład pytał mnie, czy uważam, że Matka Boska Polką była.
No a nie?
Co nie? No toż w Chrystusowych czasach Polaków jeszcze nie było.
No oni filozofują, mają swoje przemyślenia. Czasami pokrętnie myślą. Czasami jest to jakiś stek bzdur. A niejednokrotnie ci Wysiadujący przed sklepem z butelkami taniego wina mężczyźni są w stanie no, zaskoczyć nas trafnością i celnością swojej obserwacji.
Zawsze mówiłem, że jak się za dużo kombinuje, to potem tylko z tego kłopot jest. No.